Na poprzedniej lekcji omawialiśmy różne właściwości, czyli cechy charakterystyczne substancji. Na tej lekcji skupimy się nad jedną szczególną właściwością fizyczną substancji, a mianowicie nad gęstością. Możesz w prosty sposób przeprowadzić w domu doświadczenie badające gęstość różnych substancji. W tym celu potrzebna będzie Ci zwykła woda. Jeśli wrzucisz coś do niej i opadnie na dno, to znaczy, że gęstość tego przedmiotu jest większa niż wody. A jeżeli to coś będzie unosić się na wodzie, to znaczy, że jego gęstość jest mniejsza niż wody. Na przykład korek będzie unosił się na wodzie, podczas gdy monety opadną na dno. Przeprowadźmy doświadczenie, w którym zbadamy gęstość wody i oleju. Instrukcja. Do zlewki z wodą wlej taką samą objętość oleju. Zawartość zlewki wymieszaj bagietką. Powtórz doświadczenie, wlewając do zlewki najpierw olej, a następnie taką samą objętość wody. Czy obserwacje będą takie same? Obserwacje. Olej pływa po powierzchni wody. Widać wyraźną granicę między cieczami. Na podstawie naszych obserwacji sformułujmy wniosek. Gęstość oleju jest mniejsza od gęstości wody. Zapamiętaj, że substancje o mniejszej gęstości unoszą się na powierzchni cieczy o większej gęstości. Zauważ, że substancje różniące się gęstością, nie mieszające się ze sobą, tworzą warstwy. W chemii mówimy, że gęstość to stosunek masy substancji do jej objętości. Wobec tego wzór na gęstość to D równa się, gęstość oznaczamy właśnie małą literką D, więc D równa się M. Masę oznaczamy małą literką M przez duże V, czyli objętość, jaką ta masa zajmuje. I to cały wzór. Gęstość to masa przez objętość. D równa się M przez V. A w jakich jednostkach wyraża się gęstość? Międzynarodowy Układ Jednostek Miar SI, zawierający jednostki miar zalecane do stosowania na całym świecie, zarówno we wszystkich dziedzinach nauki, jak i w życiu codziennym, mówi, że gęstość wyraża się w kilogramach na metr sześcienny. Ale prawda jest taka, że powszechnie stosuje się też inne jednostki do określenia gęstości substancji. Na przykład dla ciał stałych i cieczy często podaje się w gramach na centymetr sześcienny, a dla gazów w gramach na decymetr sześcienny. Gęstość danej substancji jest wartością stałą w danej temperaturze i można ją odczytać chociażby z różnych tabel chemicznych. Może zaciekawi Cię, że tkanki ludzkie także mają różne gęstości. Na tych zdjęciach wykonanych przez tomograf komputerowy widać przekrój czaszki. Najjaśniejsze fragmenty to kości, które mają największą gęstość.
Przejdźmy teraz do obliczeń. Pokażę Ci, jak obliczyć gęstość, znając masę i objętość. Załóżmy, że mamy taki przykład. Musimy obliczyć gęstość glinu, korzystając z informacji o masie i objętości trzech kostek wykonanych z tej substancji. Spójrz, mam trzy wagi. Na każdej z nich znajduje się sześcian wykonany z glinu. Skupmy się na pierwszej wadze i wypiszmy nasze dane, czyli to, co wiemy. Widzimy, że masa sześcianu to 2,7 grama. Dlatego M1, czyli masa pierwsza, równa się 2,7 grama. Sześcianiki mają objętość 1 cm sześciennego. Przypomnę tylko z matematyki, że jest to sześcian o bokach długości 1 cm. Dlatego wpiszę, że objętość pierwsza, czyli V1, równa się 1 cm sześcienny. A gęstość pierwszego sześcianiku, czyli D1, jest nieznana. Zapiszmy wzór na gęstość, który poznaliśmy na tej lekcji. D równa się M przez V. W naszym przypadku gęstość pierwsza równa się masa pierwsza przez pierwszą objętość. Teraz wystarczy podstawić dane do wzoru. D1 równa się masa, czyli 2,7 grama, przez objętość, czyli 1 cm sześcienny. Dzielimy 2,7 przez 1, co daje nam 2,7 i przepisujemy jednostki, czyli gram przez centymetr sześcienny. I już obliczyliśmy gęstość glinu. Przejdźmy do przykładu drugiego. Widzimy, że sześcianik glinu na drugiej wadze jest większy, ale i cięższy. Wypiszmy dane. Masa druga to 27 gramów. Druga objętość to 10 cm sześciennych. I druga gęstość pozostaje nam nieznana. Musimy ją obliczyć. I znów zapiszę sobie wzór na gęstość, czyli D równa się M przez V. Podstawmy dane. Druga gęstość równa się 27 gramów przez 10 cm sześciennych. I obliczmy to szybciutko. 27 dzielone przez 10 to 2,7. I dopiszmy jeszcze jednostki, czyli gram na centymetr sześcienny. O! Gęstość wyszła identyczna jak w pierwszym przykładzie. Policzmy jeszcze ostatni przykład. Zacznijmy od wypisania danych. Masa w trzecim przykładzie wynosi aż 40,5 grama, a objętość to 15 cm sześciennych. Gęstość musimy oczywiście obliczyć. Jeszcze raz przypomnijmy sobie wzór, czyli gęstość równa się masa przez objętość. Teraz wystarczy tylko podstawić nasze dane do wzoru. Trzecia gęstość równa się 40,5 grama przez 15 cm sześciennych.
Tu już do obliczeń przyda się kalkulator. Gęstość równa się 2,7 i przepiszmy jednostki, czyli gram na centymetr sześcienny. Zauważ, że we wszystkich przypadkach otrzymaliśmy ten sam wynik. A to dlatego, że gęstość danej substancji jest wartością stałą w danej temperaturze. A my mieliśmy do czynienia z trzema sześcianami wykonanymi z tej samej substancji, czyli z glinu. Teraz pokażę Ci, jak obliczyć masę, znając objętość i gęstość substancji. Obliczymy masę bryłki cyny o objętości 3 cm3, wiedząc, że gęstość cyny wynosi 7,28 g na centymetr sześcienny. Wypiszmy dane i szukane. Objętość V wynosi 3 cm3. Gęstość wynosi 7,28 g na centymetr sześcienny, a masę musimy obliczyć. Przypomnijmy sobie wzór na gęstość. Gęstość równa się masa przez objętość. Żeby przekształcić ten wzór, należy obie jego strony pomnożyć przez objętość. Tu objętość się skróci i tak oto otrzymaliśmy wzór, który teraz wygląda tak. Masa równa się gęstość razy objętość. Podstawmy nasze dane do wzoru. Masa równa się 7,28 g na centymetr sześcienny razy 3 cm sześcienne. Masa wynosi 21,84 g. Na koniec należy sformułować odpowiedź. Bryłka cyny o objętości 3 cm3 ma masę 21,84 g. I ostatni przykład, w którym pokażę Ci, jak obliczyć objętość, znając masę i gęstość. Zadanie będzie polegało na obliczeniu objętości srebrnej kulki o masie 15 gramów, wiedząc, że gęstość srebra wynosi 10,49 g na centymetr sześcienny. Jak zwykle zacznijmy od wypisania danych i szukanych. Gęstość 10,49 g na centymetr sześciennych. Masa 15 gramów. A obliczyć mamy V, objętość. Przypomnijmy sobie wzór na gęstość, czyli masa przez objętość. Aby przekształcić ten wzór, obie strony równania mnożymy przez objętość. Tu skracamy, a następnie dzielimy przez gęstość. Tu skróci się gęstość, a my otrzymamy wzór objętości, która równa się masie dzielonej przez gęstość. Teraz wystarczy podstawić dane do wzoru. Objętość równa się 15 gramów przez 10,49 gramów przez centymetr sześcienny. Po szybkim wpisaniu tych danych w kalkulator obliczyłam, że objętość wynosi 1,4 cm3. Pamiętaj, że w chemii, tak samo jak w matematyce, jeśli obliczysz jakieś zadanie, na koniec należy sformułować krótką odpowiedź. Srebrna kulka o masie 15 gramów ma objętość 1,4 cm3.
To, co koniecznie musisz zapamiętać z tej lekcji, to wzór na gęstość, który jest stosunkiem masy substancji do jej objętości. D równa się M przez V. Jednostką gęstości w układzie SI jest kilogram na metr sześcienny.